No nie, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam. O! No i spadaj, dobra. Come on, come on!
Dobra, dawaj, dawaj. Nie! Okej, build, y, jeśli chodzi o drzewko umiejętności, to y, używałem w sumie kilku skilli na komendę, czyli przed Brutal Atakiem łączyłem ten atak, taki, y, nie, nie, przed Brutal Atakiem łączyłem ten atak, czyli to takie ładowanie z tym atakiem, to y, atak z góry, a po Brutal Ataku łączyłem ten atak, żeby doskoczyć mu na plecy i wtedy robiłem to atak z góry, nie? Oczywiście Mortal Blow, żeby takie dwa ładowane ataki zrobić, to bardzo często mu robiłem. Zresztą robię na każdym bossie tę, tę, tą sekwencję. No myślę, że w, chyba znalazłem optymalne, yy, optymalne podejście na miecz, nie? E, wiadomo, no tutaj Armor Breaker, no to wiadomo bardzo często. Tego nawet nie użyłem ani razu. Użyłem tak za to refleksji i naprawdę tu się przydała, bo w drugiej fazie pierwszy stagger to wprowadziłem dzięki... Dwa razy zrobiłem refleksję i było po jego staminie. <laughs> Tak to wygląda. Refleksja jest tak mocna. Ma bardzo wąskie okienka, ale jak trafisz, to naprawdę daje ci duże benefity. Zdobywanie spirytu i oczywiście counterattack, bo on bardzo często to robił ten boss. No i ten armorek, no to wiadomo, ten mój ulubiony armorek, kiedy parujesz, no to daje duże buffy do damage'u, do stamina damage'u i tak dalej. No i ten super garnek, najlepszy hełm według mnie w grze, bo daje ci, nie, y, obniża ci wymagania y, co do ilości elementów setu. I miecz, sto czterdzieści siódmy poziom. Spoko, fajnie, został mi Ozma. I jeszcze jakiś status, sto sześćdziesiąty piąty level, siła sto osiem, ale garnek podwyższa o dziesięć, więc jest w tej chwili osiemdziesiąt osiem. Na Ozmę już będę miał dziewięćdziesiąt dziewięć wymaksowane.